Nie wiem, jaki ja ci się odwdzięczę, Wiedźminie. Nie oczekuję wdzięczności. Mam nadzieję, że czujesz się już lepiej. O tak! Dzięki opiece Barnaby Bazylego szybko wracam do zdrowia. Dużo wycierpiałaś. Dobrze, że mogłem ci pomóc. Tak! Setki lat cierpienia. Wiesz, co było gorsze od głodu? Obserwowanie, jak moi bliscy. Moje dzieci starzeją się i umierają. W tej chwili moja rodzina już nie istnieje. Ostatni przodkowie odeszli kilkadziesiąt lat temu. Nie mam dokąd pójść. To duży dom. sporo obejście. Możesz tu zostać. Naprawdę? Nie chciałabym nadużywać Twojej gościnności. Chociaż. Tak. Po tym wszystkim, co wycierpiałam. Po latach głodu mam tylko jedno marzenie. Móc wreszcie gotować strawę, którą da się przełknąć. Delektować się smakami i zapachami przypraw. Zasiadać z innymi do wspólnego stołu. Hmm. Jeśli właśnie o tym marzysz, to nie widzę problemu. Mogłabyś pomagać Barnabie Bazylemu w kuchni. Jadłaś jego obiady, więc wiesz, że do kulinarnych wirtuozów nie należy. Nic nie uczyni mnie szczęśliwszą. Dziękuję. To ja dziękuję. Temu domowi przyda się kobieca ręka. Jest jeszcze coś, o czym chcę ci powiedzieć. Wiele lat temu mój ojciec zbierał kosztowności na mój posag. Jednak nie zdążyłem wyjść za mąż. Mnie te precjoza już się nie przydadzą, ale dla ciebie. Cóż. Niech będą wyrazem mojej wdzięczności. Gdybyś zechciał je znaleźć, musisz iść do mojego starego domu. Do Tastamary. Posak jest ukryty w jednej z beczek w piwnicy. Jeśli ostukasz beczki, na pewno znajdziesz właściwą. Tak zrobię. Dziękuję. Nigdy bym się nie spodziewał, że ktoś z twoją przeszłością będzie się garnął do kuchni. Boisz się, że w twoim domu będę gotowała to, co gotowałam jako wicht? Liczę, że jako człowiek będziesz miała lepszy gust. Możesz być tego pewny. Już jako dziecko lubiłam gotować. Moja babka była prawdziwą mistrzynią kulinarną. Jej wół, pieczony w całości, był sławny w całej okolicy. Myślałem, że byłaś właścicielką posiadłości ziemskiej. Masz na myśli to, że kobieta z moją pozycją powinna mieć kucharza? Oczywiście masz rację. Miałam najlepszych kucharzy, ale to ja wymyślałam potrawy. Oni je tylko przyrządzali. Jesteś pewna, że nie zaczniesz tęsknić za ludźmi? Nie wiem tego. Chyba jeszcze zbyt mało czasu upłynęło, odkąd zdjąłeś ze mnie klątwę. Ale jakoś. Na razie nie ciągnie mnie do miasta. Kiedy byłaś wichtem, odwiedzałaś domostwa. Tak, ale zawsze wchodziłam do domów w nocy, kiedy wszyscy spali. Szukałam łyżek. Pamiętaj, że zawsze możesz zmienić zdanie. Jeżeli uznasz, że masz dość mieszkania u mnie, po prostu powiedz. Nie chciałabym wyjść na niewdzięczną. A ja nie chciałbym, żebyś tu była wbrew swojej woli. Do zobaczenia. Uważaj na siebie, Wiedźminie. Pamiętaj, że zawsze będzie czekała na ciebie ciepła strawa. Warto się tu rozejrzeć. Hmm, no proszę. Ładne. Będzie dobrze wyglądało w domu.